Cześć! Dzisiaj kontynuujemy temat drewna na elewacji. Tym razem skupimy się na rozwiązaniach alternatywnych, czyli jak uzyskać efekt drewna bez użycia drewna. Zapraszamy. Czemu w ogóle szukać zamienników dla drewna? Odpowiedzi jest kilka. Bo są tańsze, łatwiejsze w utrzymaniu, mniej problematyczne i wyglądają tak samo dobrze jak drewno naturalne. Oczywiście nie wszystkie naraz. Niemniej rozwiązania drewnopodobne zrobiły bardzo duży postęp na przestrzeni ostatnich dwudziestu lat. Zacznijmy od sidingu. Jest to najtańszy sposób na drewnopodobną elewację, ale też najmniej przekonujący. Siding to panele z tworzywa sztucznego charakterystyczne dla amerykańskich domów. Koszt zaczynający się od około dwudziestu złotych za metr kwadratowy oraz szybki i łatwy montaż to niewątpliwe zalety tego rozwiązania. Natomiast z architektonicznego punktu widzenia w polskich realiach jest to zbrodnia. Kompozyty włóknowo-cementowe. Są to deski kompozytowe powstałe z połączenia włókien drewnianych i trocin z tworzywem sztucznym i cementem lub żywicą. Co prawda w ich skład wchodzi naturalne drewno, jednak jest ono mocno rozdrobnione, więc nie mamy co liczyć na charakterystyczne słoje czy sęki. Niemniej ten materiał zachowuje charakterystyczną teksturę drewna. Najdroższe modele o dopracowanym wytłoczeniu są z daleka niemal nie do odróżnienia od drewna naturalnego. Idąc w drugą stronę, możemy znaleźć produkty o zróżnicowanych fakturach i kolorach nie do uzyskania w przypadku prawdziwego naturalnego drewna. Pielęgnacja kompozytów włóknowo-cementowych ogranicza się do mycia wodą ze środkiem czyszczącym. Ceny tego rozwiązania zaczynają się od około stu złotych za metr kwadratowy, nie licząc podkonstrukcji oraz ocieplenia. Niemniej dopiero te droższe modele są godne uwagi, gdyż te tanie wyglądają po prostu mało wiarygodnie. Laminaty składające się z kilkunastu sprasowanych warstw papieru impregnowanego żywicą, czyli panele H P L. To, co odróżnia je od pozostałych rozwiązań, to fakt, że nie imitują dosłownie desek. Są to panele elewacyjne, nawiązujące do drewna jedynie fakturą i barwą. Owe parametry różnią się w zależności od modelu, gdyż na rynku mamy dostępny szeroki wachlarz wzorów i barw. Znajdziemy również takie, które rysunkiem i fakturą są niemal nie do odróżnienia od litego drewna. Panele H P L są cienkie i elastyczne, więc można wykorzystywać je na krzywiznach. Można też wycinać w nich otwory, tworząc ażurowe panele. Te cechy sprawiają, że z ich pomocą możemy stworzyć naprawdę bardzo efektowną elewację. Nie trudno się jednak domyślić, że ich wadą jest cena. Za elewację z paneli H P L zapłacimy około pięćset złotych za metr kwadratowy, licząc razem z podkonstrukcją i z ociepleniem.
Fakturę drewna możemy odcisnąć od formy na odpowiednim tynku dekoracyjnym, a po zaschnięciu masy pomalować ją specjalną farbą lub bejcą. Efekt końcowy może być bardzo różny w zależności od wykonawstwa, dlatego warto zlecić takie prace sprawdzonej ekipie. W przeciwnym wypadku możemy skończyć z naprawdę bardzo tandetnie wyglądającą elewacją. Zasadniczą różnicą pomiędzy tym rozwiązaniem a wcześniej wymienionymi jest fakt, że nie wymaga ono specjalnej podkonstrukcji. Nie używamy również żadnych niestandardowych materiałów, więc jedynym kosztem jest w zasadzie robocizna. Finalny koszt metra kwadratowego takiej elewacji wynosi około stu złotych. Imitacja elastyczna to stosunkowo nowe rozwiązanie, które również nie wymaga specjalnej podkonstrukcji. Są to elastyczne panele z tworzywa sztucznego, które przyklejamy do zagruntowanej ściany i malujemy. Brzmi banalnie, potrafi dawać z daleka całkiem przekonujące rezultaty, lecz bardzo łatwo otrzeć się tutaj o tandetę, zwłaszcza patrząc na efekt z bliska. Cena tego rozwiązania to od osiemdziesięciu do około stu pięćdziesięciu złotych za metr kwadratowy. Cechą wspólną wszystkich wymienionych rozwiązań jest wysoka odporność na warunki atmosferyczne i na biodegradację. Większość z nich nie wymaga żadnej impregnacji lub wymaga jej tylko jednorazowo po zakończeniu montażu. Są też bardzo proste w utrzymaniu. Oferują nam również szeroki wachlarz barw i tekstur, od tych wiernie odwzorowujących drewno, po tych, które tylko luźno do niego nawiązują. Dosłowne imitowanie drewna nieraz budzi niechęć wśród architektów i nie ma w tym nic dziwnego. Traktując architekturę w kategoriach piękna czy sztuki, nie jest to zbyt chwalebne. A przecież każdy architekt chciałby traktować swoją działalność właśnie w tych kategoriach. Imitacje łamią zasadę szczerości materiału obecną w architekturze od zawsze. Drewno jest materiałem szlachetnym. Sugerujemy więc, by sięgać po jego zamienniki nie po to, by dosłownie je odwzorować, lecz kiedy chcemy uzyskać efekt, którego nie bylibyśmy w stanie osiągnąć, korzystając z naturalnego drewna. Skorzystajmy z tego, że zamienniki dają nam elastyczność przy doborze barwy, tekstury czy faktury. Szukajmy ciekawych rozwiązań o odmiennym rysunku czy barwie, ale nie udawajmy drewna w sposób dosłowny. I na tym dzisiaj zakończmy. Do zobaczenia.